Andrzej Fonfara już w Chicago. Krótkie podsumowanie tego, co się działo w Teksasie.
Krótko podsumowując, było to przygotowanie fizyczno jakby kondycyjne. Ćwiczyłem tam z Edwardem Jacksonem, nickname Jack. Jest to człowiek, który trenował w przeszłości z Corralesem, teraz pracuje z Andre Wardem, z Larą, z Jegginsem, także ma naprawdę dużo doświadczenia, jeżeli chodzi o bokserów, o przygotowanie takie fizyczne i siłowe. Był w teamie Mayweathera, także no jest to człowiek, tak, wie, o co chodzi, jest to człowiek naprawdę z potężną wiedzą.
Wie, o co chodzi.
No i przez te 2 tygodnie staram się przekazać jak najwięcej, pokazać, jak tutaj mniej więcej jego treningi wyglądają. Fajnie mi się z nim współpracowało, fajnie trenowaliśmy. Dobrze to wyglądało. Te treningi przeniosłem teraz tutaj do Chicago. Ed rozpisał mi całą rozpiskę i oczywiście kontynuuję to tutaj w Chicago. Byłem tam na obozie z Bogdanem Maciejczykiem, który mi jak zawsze pomaga i jest w moim teamie, no mogę powiedzieć, niezbędny. Trenował troszeczkę razem ze mną, bo też przygotowuje się tutaj do Golden Gloves i będzie się starał coś w tym amatorstwie poboksować, także spędziliśmy naprawdę fajny obóz, fajne treningi. Jestem jakby bogatszy o tą wiedzę z Houston.
Jesteś teraz w Chicago i największa różnica między tymi przygotowaniami a tymi, które były poprzednio, jest przerwa sparingowa wymuszona niejako kontuzją twojej drogi, twojej dłoni. Dzisiaj mieliśmy drugi sparing. Opowiedz o tym, jak to wszystko wygląda, bo te pytania najczęściej mają właśnie od kibiców.
No znaczy,
Jak ta Andrzeja, ta prawa ręka?
jeżeli chodzi o prawą rękę, już naprawdę biję nią bardzo mocno, nie czuję żadnego bólu, to jest najważniejsze. Także jakby nie blokuje mnie to psychicznie, tak? Jeżeli jak uderzam na worku, czy jak uderzam na sparingu, nie myślę już o tej ręce, bo jak uderzę, to nic nie czuję, także staram bić się normalnie już z całej siły i ta ręka wygląda bardzo dobrze, także cieszę się z tego, że ta kontuzja nie wraca. Na pewno staram się uważać na jakieś takie głupie ciosy, tak? Na łokcie czy na głowę, tu na front głowy, żeby tej ręki nie rozbić. Także staram się nią przede wszystkim celnie bić, a jak celnie uderzam, to nie ma żadnego bólu. Także
Dzisiaj tych trzech sparring partnerów, przepraszam, że przerywam, miałeś trzech sparring partnerów na drugim sparingu, 7 rund przepracowanych. No każdy z nich wyskakiwał, żeby urwać ci głowę, bo dla nich taka walka, sparring z tobą to jak twoja walka ze Stevensonem, to mistrza świata. A sparring partner numer 2 ma nawet ksywkę, co się dowiedziałem, Chavez. Rzeczywiście podobnie wygląda i stara się podobnie bić.
tak, Jeden ze sparring partnerów bardzo przypomina stylem Chaveza. Fajnie, że taki sparring partner dołączył do mojego obozu. Prawdopodobnie będziemy mieli jeszcze jakichś innych sparring partnerów, ale to bliżej już końcówki tych sparingów. Na 2-3 tygodnie przed Leon Margules postarał mi się załatwić jakichś sparring partnerów, którzy jeszcze bardziej będą przypominali Chaveza i jeszcze bardziej mi pomogą przygotować się do walki. Jak na razie sparuję tutaj z chłopakami z Chicago, ale naprawdę dają się wszystko i każda runda jest na 100%. Nie ma tu jakiejś taryfy ulgowej.
To było widać.
Każdy wchodzi po to, żeby pokazać, że jest lepszy i fajnie, bo chłopaki dają z siebie dużo, także to mi pomaga też w przygotowaniu się i w sparingach.
Ja jestem tutaj u ciebie, znamy się co prawda 10 lat, no ale jestem, nie widziałem jakichś strażników przed drzwiami, natomiast dochodzą głosy z obozu Chaveza, że dostać się do miejsca, gdzie trenuje, jest prawie niemożliwe. Interesujący jest też fakt odwołania konferencji prasowej. Masz jakieś przypuszczenia?
Jakieś przypuszczenia? No nie wiem, może waga, tak, na razie tak dochodziły mnie jakieś pogłoski, że dużo waży, około 200 funtów i może dlatego nie chcę na razie pokazywać, bo jakoś próbuję unormować tą wagę i zejść troszeczkę niżej. Umówiliśmy się w limicie 172 funtów. Ja taki limit osiągnę i to wszystko, tak. Nie wiem, co u niego w obozie się dzieje, tak naprawdę nie interesuje mnie to. Interesuje mnie moje przygotowanie. Ja myślę, że będę w jednej z lepszych form, jakie reprezentowałem wcześniej. Zaczęliśmy sparingi, weszliśmy już w taką strict bokserską fazę przygotowań i ja będę gotowy na 18 kwietnia, żeby pokazać wszystkim, że będę lepszy od Chaveza.
Sam Colonna, z którym rozmawiałem, zanim mieliśmy możliwość, tak jak teraz, wymienić właśnie poglądy, powiedział, że on by bardzo chciał, żeby Chavez zrobił te 172 funty. Tam oczywiście są w kontrakcie jakieś bardzo poważne pieniądze, ewentualne kary, jeżeli by miał więcej niż 172, <laughs> które idą w twoją stronę, tak jak państwo nie wiedzieli dlaczego, Andrzej by nie chciał, także jest dosyć poważna suma, która idzie automatycznie dla ciebie.
No właśnie, dlatego ja bym nie chciał. <laughs> No tak. Są poważne sumy za 1 funt, jest naprawdę, naprawdę sporo pieniędzy. Na pewno no, nie jedna gala bokserska, nie wiem, może całej gali gdzieś tyle będzie kosztowała, także
Czyli wierzysz w to, że zrobi te 172.
no myślę, że tak. No, Chavez, z tego co wiem, ma pieniądze, także tam może funt dwa może urwać, tak? I zapłacić, no ale to idzie na moje konto, jakby na moją korzyść, także zobaczymy. No, mam nadzieję, że jest profesjonalistą, zrobi tą wagę i tu nie chodzi o pieniądze, a bardziej o to, żeby po prostu wyjść tak, wyjść z kontraktu.
A tobie ile zostało, Andrzeju? No właśnie. Umówiliście się. Tak. Honorowa sprawa. A tobie ile, Andrzeju, zostało? Słyszę, że około 8-9 funtów do tych 172.
Tak, no jest to około 10 funtów. Dzisiaj po treningu miałem 10-12 funtów, także no to jest naprawdę nic. Teraz dopiero tak naprawdę wszedłem w fazę jakby takiej mocniejszej diety i takich mocniejszych treningów, na których się więcej pocę. Wcześniej po prostu przyjmowałem więcej węglowodanów, więcej proteiny i dlatego ważyłem troszkę więcej, bo potrzebowałem więcej energii na te jakby treningi bardziej wytrzymałościowe. Teraz przechodzimy strict do bokserskich treningów. Ta dieta troszkę się zmienia, a co za tym idzie, waga idzie w dół. Także no, myślę, że nie będę miał dużych problemów, żeby zrobić tą wagę. Na Stevensona ważyłem 173 funty, tu muszę zrobić 172, także funt w tą czy w tamtą nie sprawi mi różnicy.
Byłem w październiku minionego roku, właściwie nie na sali, na otwartym, a to jest zamieniony kort tenisowy w Staphan Center, miejsce, gdzie będziesz walczył, atmosfera niesamowita, Gołowkin kontra Rubio pobili rekord, 9800 widzów, o ile dobrze pamiętam, ale muszę powiedzieć, że atmosfera była fenomenalna, kibice siedzą, no może nie na odległość wyciągniętej ręki, bo to byłoby ciekawe do ciebie, ale jest rzeczywiście bardzo blisko. Atmosfera, słychać każdy głos. Chciałbyś już być? Chciałbyś, żeby już był ten 18 kwietnia, kamery Showtime i kilkudziesięciu stacji telewizyjnych podłączonych?
No na pewno tak, już chciałbym być tam w LA, w samym centrum zainteresowania, ta konferencja, wszystko, bo nie mieliśmy i nie będziemy chyba mieli okazji się spotkać na jakiejś konferencji prasowej przed walką. Miała ta konferencja się odbyć,
On nie wierzy, że ty masz 1,91 m, to może dobrze.
dlatego też odwołałem wyjazd do Polski. To wszystko się nie udało. Konferencja nie doszła do skutku, także no chciałbym już, żeby spojrzeć Chavezowi w oczy przed walką, żeby to wszystko nabrało jakby większego ognia. I 18 wychodzimy do ringu, tak jak mówię, ja trenuję bardzo ciężko i będę chciał pokonać Chaveza, bo to na pewno otworzy mi drogę do rewanżu ze Stevensonem i do większych walk.
Andrzej Fonfara, dziękujemy bardzo. Będziemy Państwa informować o wszystkim, co się dzieje w obozie Andrzeja Fonfary aż do 18 kwietnia, do wielkiej walki z Chavezem.
Dzięki, pozdrawiam, cześć.
Dziękuję, Andrzeju.